Siemaneczko, z tej strony Veir i witam was w kolejnej serii z gier RPG Horror, ponieważ co innego jeśli nie RPG Horror, w końcu to są jedyne gatunki, a raczej jedyny gatunek, który nagrywam od dłuższego czasu. Gra nazywa się Shihori Escape i jest to kolejna gra od znanego nam już Charona, wydana w 2014 roku, czyli coś nowszego. Nie wiem w sumie nic o tej grze, wiem tylko, że jest od Charona i jest to horror jak zawsze, także to by było na tyle i zacznijmy. Gra zawiera gwałtowne i groteskowe sceny. Ta historia jest pracą fikcji, wszelkie podobieństwa do czegokolwiek są przypadkowe. Charon, prezentowane przez Charon. Widzę, że Charon sobie zmienił, że tak powiem, awatar, bo w poprzednich grach miał całkiem inny. Obudziłem się w słabo oświetlonym pomieszczeniu. Moja głowa bolała. Gdzie jestem? Gdzie to jest? Czemu ja... O, całkiem inny styl gier, znaczy gry. To nie ma nic wspólnego z poprzednimi grami Charona. Więc pytanie, jak się robi interakcję. Czy jest to spacja? Nie. Może Zetka. Wow, jak ja to otworzyłem. Okej, Enterem jest... <laughs> Ha, fajnie bohater wygląda. Nie ma tutaj nic specjalnego z tymi chusteczkami. Aha, bo to są chusteczki. O, mamy skille. Mamy takie skille jak wąchanie, stalkowanie i deluzję. Aha, i piszę w opisie, że jesteśmy zboczeńcem. Pachnie ładnie. I podążamy za dziewczynami. Okej, czyli nasz bohater jest typem stalkera, który lubi wąchać rzeczy i jest zboczeńcem. Dobrze wiedzieć. Jest trzecia w południe. Trzecia rano, według zegara. Co ja robiłem? Fajnie bohater wygląda. Tylko coś... Ta szafa jest pełna ubrań. A, to się da chodzić do góry i do tyłu, że tak powiem. Moja twarz jest widoczna w lustrze. To jest trochę nietypowa rozgrywka dla mnie. Wybaczcie, że tak się zacinam. Tutaj jest śmietnik. Trochę chusteczek jest w środku. Coś tam wpadło. Mała notatka. Kocham cię. Ojejku, zdobyliśmy notatkę pierwszą. Czuję się, jakbym coś zapamiętał. Ja byłem. Jedyna opcja. Ja byłem co? Wow, zdjęcie z japońskiej szkoły. Czekaj. Jedyna opcja. A ty to kto? Zaraz, Shihori to jest imię bohatera, czy ona to mówi?
Co? Chcesz czegoś?
Nie stój tutaj, powiedz coś. Jestem w pośpiechu. Przepraszam, ale nie lubię chłopaków. Nie chcę się z nimi zadawać.
Możemy dać jej pierścionek.
O, to moje. Zgubiłam to gdzieś.
A raczej upuściłam.
I przyszedłeś całą tę drogę, żeby mi przynieść? Dziękuję. Ten pierścień jest bardzo ważny dla mnie. Byłeś wielką pomocą. Ale jak masz na imię? Okej, więc jesteś Kitarą. Jestem Shihori. Musisz pozwolić mi kiedyś...
Zwrócić przysługę.
Do zobaczenia później.
To prawda, spotkałem ją tego dnia. Po tym byliśmy razem i doszliśmy do momentu, w którym nie mogliśmy wytrzymać bez siebie. Nawzajem. Lel. So much love story. Mięciutkie łóżko, może powinienem je powąchać. Niby dlaczego chcesz je wąchać? Dobra. Skill. Wąchaj. Nie można. O Boże, to jest dziwne. Może tu jakoś inaczej używa skilli? Nie, dobra. Chrzanić to, idziemy dalej. Wow, co z tym dźwiękiem jest nie tak? Według zegarka... A, dobra, mówisz to samo co przedtem. Śmietnik, kalendarz w środku. Telewizor. Wygląda na to, że nie ma zasięgu takiego. Dekoracyjna roślina. Wygląda na to, że uschła. Dobra. Obrazek w ramce. Na obrazku jestem ja, Shihori i inna dziewczyna. Kto to może być? Stół. Jakiś folding type. Jest tutaj jakiś wisiorek. Chyba do modlitwy. Czy to ma jakieś znaczenie? Coś wypadło na dywan. Mała notatka. Jeśli moje ciało było wszystkim, czego on chciał. Zrobiliśmy notatkę pierwszą, piątą. Zaraz. Czy nasz bohater jest takim typem zboczeńca, że on chciał Shihori dla ciała? Kalendarz z maju. Znaczy maju. Jaki to jest dzień? Dobra, dziwne. Chodźmy dalej. Żebyśmy nie mogli. Dobra. Tak bardzo wszystko w Paincie.
Mhm. Aha, on coś powiedział innego teraz. Fuck. Ach, nie przetłumaczyłem, jak mogłem. Możecie to popauzować, ale to będzie dosyć ciężkie. Jej, zdjęcie sklepu japońskiego.
Hej, Kitaro! Nie myślisz, że to jest dziwne, że siadłam tutaj i mam z tobą lunch w ten sposób?
No raczej nie.
Mam na myśli, nawet jeśli nie myślałam, że będziemy tak dobrymi przyjaciółmi. Haha, to prawda.
No co ci chodzi? Możemy poklepać jej głowę, no dobra.
Nie, nie dotykaj mnie.
<laughs> To była jedyna opcja, wybacz mi. Och, a.
O, to było... Przepraszam. Zapomnij, że coś powiedziałam. Zastanawiałam się, czy ty zawsze... Czemu ty zawsze jesteś dla mnie taki miły? Jaki jest twój cel? Wow, czy naprawdę o to zapytałam? Muszę wyglądać jak idiotka. Przepraszam, Kitaro. To było dziwne, he? Wiesz, myślałam, że zawsze zaakceptujesz każdą część mnie, nawet te dziwne części. Zawsze mnie rozumiesz. Zanim to wiedziałam, byłeś wszystkim, o czym mogłam myśleć. Czy to jest to, co nazywają miłością? Czy to jest po prostu dependencja, którego słowa nie znam znaczenia? Co powinnam zrobić?
Okej, tulimy ją.
Ach,
Idzie jak w Mikotoniki.
jesteś taki ciepły.
Nie jestem ciepły.
Zostaniesz ze mną? Na zawsze.
Love story. Och, to prawda. Jeśli powód mojego istnienia jest to, żeby być twoim pomagierem, że tak powiem, wsparciem, wtedy nie będę narzekał. Okej. Love story. Jest słodko. No już nie, telewizor zepsuł wszystko. Dobra, chodźmy dalej, myślę, że już można. No pewnie. Boże, co z tymi dźwiękami? Co to jest w ogóle? Jeszcze raz. Jest dla mnie taki miły i mówi, że mnie lubi, ale jestem pewna, że to nie są jego prawdziwe uczucia. Zrobiliśmy notatkę ósmą. What? To jest maszyna do zmywania, nie ma nic w środku. Mamy toaletę. Toaleta śmierdzi. Coś jest w wodzie, mała notatka. Dotknął moich włosów, trzymał moją dłoń i poruszył ją po mojej policzku? Zrobiliśmy notatkę szóstą. Ja już ich nawet nie liczę, są tak randomowo, że nie wiem w sumie, jak notatki zdobyłem do tej pory. A to może mieć jakieś znaczenie. Dobra, nic ciekawego. Tam jest jakby cień, ktoś tam chyba jest.
Mam wrażenie, że byłem tam niedawno. Nie byłem sam. Tak, byłem z nią. O. Przecież tam widać cień, jakby ktoś siedział w tej wannie. Kolejne zdjęcie, tym razem japońska szkoła. Jej. Ich telewizory nie są lepsze od polskich.
Kitaro, jestem przestraszona, że zostanę... Boję się, że zostanę opuszczona przez innych ludzi. Zawsze był chłopak.
Cześć. Co?
Był chłopak, z którym się umawiałam przed tobą, ale nie byliśmy dobrą parą dla siebie, więc się rozdzieliliśmy. Zerwaliśmy. Wtedy potem to było tak, jakby on stał się stalkerem.
Twoje oczy są dziwne teraz. Ale wciąż fajnie narysowane.
Każdy, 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 każdy dzień, każdego dnia on mnie obserwował. W szkole, w domu, gdziekolwiek poszłam. Czułam jego oczy patrzące na mnie. I wtedy, wtedy!
Jest dobrze.
Kitaro, jesteś tak dobrą osobą. I wciąż jestem taka niemiła dla ciebie czasami. Tak jakbym wyrzuciła twoją dłoń. Przepraszam, jest mi naprawdę przykro. Chłopcy są straszni, ale ty, Kitaro, czuję się jakbym była dobra z tobą? What? Czy ty lubisz mnie?
Ta, lubię cię. Jej, jedyna opcja. Po co oni dają system opcji, skoro nie mam nic innego do wyboru?
Ja też. Lubię cię również.
Ten uśmiech z dna twojego serca był piękny. Twoje czysta, uśmiechnięta twarz zwyczajnie uderzała jakimś radians, nie wiem. Patrzenie na to oświetlało moje serce, coś ten deseń. Sprawiało, że byłem szczęśliwy. O co w tej grze chodzi? Wciąż nic nie rozumiem. Nie wiem jak wy. Dobra. Trochę ubrań w środku, coś zmieszane z ubraniami, kolejna notatka. Nie mogę ufać mężczyznom, nie mogę im ufać tak łatwo. Zrobiliśmy notatkę siódmą. Ej, dobra, pora zapisać, kurczę, bo w ogóle nie zapisywaliśmy. Ja zaczynam się cykać, ale fajnie wygląda ten bohater. Dobra, mamy tutaj talerze do obiadu w szafce. I śmietnik, w którym jest kupa papieru i notatka, jak zawsze. Myśl, że on mnie nie lubi lub nie interesuje go, że ja nie jestem jego celem zainteresowania, wypełnia mój umysł. Mimo że nie chcę tak myśleć. Notatka dziewiąta. To jest kolejny króliczek zapisu? Patrzcie, króliczek ze wszystkich poprzednich gier Charona. Tym razem sobie śpi i ZZZ-ki się nie ruszają. Króliczek śpi, nie budźmy go. On chyba lubi te króliczki, w każdej grze je daje jako save point. Tutaj jest jako dekoracja. Stół. Czerwony i zielone. Jakieś zakładki, okładki, nie wiem, coś tam leży w każdym razie.
Okładki? What? Co ja w ogóle mówię? Wewnątrz lodówki są soki, puddingi i inne rzeczy, które ludzie, znaczy dzieci lubią. Coś się zaklinowało w drzwiach magnezem. Mała notatka. Nawet kiedy jesteśmy razem i kiedy my jakiś embrancing, nie mogę pomóc temu, że czuję się źle. Coś takiego. Zrobiliśmy notatkę 11. Boże święty, ile tu jest rzeczy do zdobycia. Dobra, będziemy klikać wszystko randomowo, aż nas przeniesie do przyszłości. Jak zawsze zresztą. Króliczek, może ty, nie? Jestem żywa. Cieszysz się, że jesteś ze mną? Notatka 10. Dobra. Dawać mnie tu do przyszłości kopnijcie. Chcę dojść do końca tej gry. Mimo że mało rozumiem. Nie tłumaczę tekstu, bo to jest to samo co przedtem. Czyżby nie było tej... Nie, musi tu gdzieś być, kurczę. Przeskok, że tak powiem. Dobra, lodówka, wiem o tym. Mhm. Nie byłem sam, tak, byłem z nią. No, nareszcie. Ach. Jej, tym razem zdjęcie japońskiego pokoju.
Ach.
Czyżby twórca robił zdjęcia randomowych pokoi swoich znajomych i dawał je do gry?
Kitaro. Ja jestem z tym w porządku. Jestem pewna, że będzie mi z tobą dobrze, więc proszę, bądź delikatny.
What?
Proszę.
Okej. Jedyna opcja, znowu jakaś hentai scena. Nasze ciała się połączyły tej nocy. O mój Boże. Nie spędzaliśmy pojedynczego momentu razem, a czy oddzielnie. Nie chcieliśmy tego. Trzymałem jej dłoń, nie chcąc jej opuścić. Puścić. To powinno być wystarczająco dużo dla nas. Powinno być wystarczająco. Jej. Tylko nie hentai scena, nie chcę cenzurować, za dużo roboty. A, no dobra. Pora na zapis. Oj, nie tutaj. O. Nawet czcionka jest trochę inna niż normalnie w grach Charona. Cichła muzyka. Moja twarz jest, no tak, w lustrze, jak zawsze. Trochę butów, moje buty i inna para. Czyje one są? No pewnie Shiori. Czarny ekran, dlaczego? Jej, zdjęcie japońskiego parku. I boiska szkolne.
Co? Chcesz zerwać?
O ty szujo, chyba mój bohater nie jest taką wredną suką, że tak powiem, żeby pójść z nią do łóżka i z nią zerwać. Nie chcę nim grać, wytyfy. Czemu?
Czemu? Nie, ja nie chcę zerwać. Nie chcę być sama, nie zostawiaj mnie. Nie, Kitaro, nie chcę być bez ciebie. Jak ja mam żyć teraz? Dlaczego? Dlaczego do tego doszło?
Mogło być o wiele lepiej, gdybyśmy się nigdy nie spotkali.
Nie, Kitaro, czemu to robisz? Ja ciebie też nie rozumiem. Czy ona zabijała swoich chłopaków? Przypomniałem sobie o wszystkim. Teraz pamiętam, co straciłem. Jest tylko jedna opcja dla mnie, która pozostała. Jaka? Dobra. Szafka na buty, dużo par butów w środku, coś jest wewnątrz wazonu. Mała notatka. Jestem jakiś stranglet do śmierci. Czyżby duszone? Nie wiem. Oj, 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 wait, wait. Czy ja właśnie wybrałem ending? Powinienem o tym wiedzieć. Próbowałem zakryć moje oczy przed prawdą. Stop. Stop. Wszystko dzieje się zbyt szybko. Dobra, wyjdźmy. Nie będę w stanie wrócić po tym wszystkim. Dobra. Muszę stąd wyjść szybko. Nie wiem, czy zdobyliśmy wszystkie notatki, ale dojdziemy do jednego endingu, najwyżej nagram oddzielny odcinek z kolejnymi. Dźwięki z poprzednich gier Charona. Zaraz, chwila. To jest pierwsza scena, w której on się czymś przejął i jego twarz jest w końcu inna.
Gdzie idziesz, Kitaro? Nie idź, nie lubię tego. W fakcie nienawidzę tego, więc nie idź nigdzie.
Ojejku, czyli ona też jest Yandere. Charon chyba kocha gry, a raczej postaci Yandere. Każdy jego horror jest o Yandere, oprócz czerwonego kapturka, to jest dziwne. Wiedziałem, że to, co robię, jest szalone. Ale nie wiedziałem, co robić innego. Nie chcę ciebie, żeby ktoś mi ukradł ciebie, what? A, to ona mówi.
Nie chcę, żeby ktokolwiek cię mi odebrał, więc jedyna rzecz, jaką mogę zrobić, jest zabicie ciebie, Kitaro. Nie martw się, nie będziesz sam. Zginę razem z tobą, jak już cię zabiję. Zamknęłam cię w ten sposób, a ty wciąż próbujesz uciec. Naprawdę nie powinieneś tego robić. Czy nie wiesz, jak ciężko jest, jak ciężko mi było? Dlaczego tak się stało? Więc to dlatego, że cię kocham. Chcę, żebyś był mój na zawsze. To jest jedyna opcja, żeby to zrobić. Jedyny sposób. Jedyny sposób.
I zabiła nas ending one. Czyżby? A może zabiła siebie, bo nie trafiła nożem. Bad end, kształt twojej miłości. Okej, weird. Krótka gierka, jak w ciągu 18 minut, zaledwie 19 w sumie już. Mamy jeden ending. Dobra. Zgaduję, że jak w typowych grach Charona musimy zdobyć wszystkie kawałki notatek, żeby przetrwać? No, zobaczymy.
Soczki, super. Stolik, różne pierdoły, króliczek sobie śpi, szafka na talerze, śmietnik. O Jezu, to było tak fajnie. Trochę ubrań w środku, tam jakiś cień, kurczę. Nie da się naprawdę tam wejść? Łazienka. Ej, no mam wrażenie, że już wszystko zwiedziliśmy. Maj. Wszystko to już tłumaczyłem, nie ma sensu tłumaczyć od nowa. O kurde, krew wycieka z łóżka. Co jest? Zabiła się? Czy ona się zabiła? Nie było już nic, czego mogłem być przestraszony. Sprawiłem, czy sprawiłam, nie wiem w sumie kto to mówi, że będziesz mój albo moja na zawsze, że będziesz razem ze mną. To chyba ona mówi.
Nigdy nie byłam bardziej szczęśliwsza w moim życiu. Spędzę resztę mojego życia z tobą. Nie obchodzi mnie, jeśli już jesteś...
Aha, to ja mówię. Spędzę resztę życia z tobą. Nie obchodzi mnie, czy już jesteś zimna. O co chodzi w tej grze? What the fuck? Ona nagle ożyła? What? Co? Chcesz zerwać? Chcesz...
Zerwać? Dlaczego? Dlaczego? Nie, ja nie chcę zerwać. Nie chcę być sama, nie zostawiaj mnie. Nie, Shihori.
<clears throat> Nie, Shihori, nie chcę być bez ciebie. Jak ja mam żyć teraz? Aha, teraz nasz bohater nagle z dupy się przejął tym, że ona nie żyje chyba. Nawet... A.
Nawet jeśli rozmawiamy o tym, ja nie myślę, że zrozumiesz. Więc przepraszam.
Byłem odrzucony? Albo ona była już w sumie, kurczę, nie wiem. Kto kogo odrzucił? O co tu chodzi? Kolejny ending? Co z tą muzyką? Mylisz się.
Kiach! Nie, przestań. Nie, nie możesz.
Strangle her? Co to znaczy?
Ach, ach, hej.
Czy my ją zabiliśmy?
Nie, gitaro, przestań.
Ja nie chcę jej dusić. What the fuck? Co jest z tobą nie tak?
Ach, ach.
Ja pierdzielę, czy to złym endingiem jest śmierć bohatera, a dobrym zabicie swojej dziewczyny? O co tu kurwa chodzi? Jej szyja wygląda, jakby została połamana. Chyba ją udusiliśmy. Zimne usta Shihori spotkały się z moimi, kiedy zbliżyłem swoją twarz do jej. Wiedziałem, że nie będzie odpowiedzi od niej. Byłem wciąż szczęśliwy. O kurwa, graliśmy psycholem. Graliśmy jakimś psycholem. True End. Kształt mojej miłości. Ja pierdolę. Co ja właśnie zagrałem? Dobra, wiecie co? To był let's play z Shihori Escape. Najbardziej poryta gra, w jaką grałem. O Boże, mam nadzieję, że wam się spodobała. Mi fabularnie? Nie. To jest chore. Charon ma dziwne pomysły i to jest druga jego gra, w której endingi są chore i po prostu nie ma dobrego endingu dla bohaterek, co jest dziwne. I trochę smutne. Mam nadzieję, że spodobał wam się let's play mimo wszystko. Jeśli nie jesteście moimi widzami, a lubicie gry RPG horror oraz ogólnie klimaty 2D, to zachęcam serdecznie do subskrypcji. I dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Witam w dodatkowej scenie Shihori Escape. Myślałem, że już nie będzie nic więcej, ale po napisach końcowych dano mi hasło do sceny bonusowej i to jest właśnie ona, więc przechodzimy do tekstu.
Ach. Co jest, Shiho? To było mocne westchnięcie tutaj. Czy wszystko dobrze? Misao, posłuchasz mnie? Oczywiście, mam na myśli, jestem twoją przyjaciółką. Możesz rozmawiać ze mną o wszystkim, o czego tylko chcesz. Kiedykolwiek chcesz. Dziękuję, Misao. Więc widzisz, jest ktoś, kto mi się podoba. Chłopak? Tak, chłopak. No bo raczej nie dziewczyna. Co w ciebie wstąpiło? To nie jest w twoim stylu.
Czyżby Misao lovey-dovey do Shihori?
Wiem, wiem, ale on był w mojej głowie. Jeśli to jest on, wtedy może, tylko może. Ale jestem pewna, że jeśli będę z nim, on nie będzie myślał o mnie jak... Jak co? Ja nie wiem, co mam robić. Będzie dobrze. Po tym wszystkim lubisz go, prawda? To oznacza, że jest dobrym chłopakiem. Naprawdę? I hej, nawet jeśli pójdzie źle, zawsze jest łatwa opcja na wyjście. Co to będzie? Czy jest coś, co mogę zrobić? Uf, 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 jest naprawdę łatwe, nawet ty możesz to zrobić. Jeśli tylko ci się to nie spodoba, zabij go.
The fuck? Co jest nie tak z tą koleżanką? Co jest nie tak z tą grą? Czy to koniec? Koniec odcinka Misao. Czyli to była ta cała koleżanka ze zdjęcia, bo tam wcześniej mówił główny bohater, że na zdjęciu jest on, Shihori i jakaś dziwna dziewczyna. Czyli ona namówiła Shihori, żeby zabiła swojego chłopaka, jeśli coś im się nie spodoba. Znaczy jej. I to doprowadziło do bad endu. Natomiast naszemu bohaterowi coś odwaliło i stwierdził, że ją sobie zabije, bo może ma taki fetysz. W każdym razie gra jest dziwna, jak większość gier od Charona, ale Mikoto Nikki miało dobrą fabułę i przynajmniej było w miarę normalne. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ja jeszcze raz się z wami pożegnam, także siemaneczko.
Chodźmy do babci. To jest prosto stąd.
Jezus. Matko, ten głos mnie męczy. O, nie ma mostu, to chyba rzeka. Czemu rzeka ma płot?